Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Rozpoczynam nową serię motoryzacyjną, <clears throat> odcinkową, związaną oczywiście z tym, czym się zajmuję aktualnie, czyli z diagnostyką komputerową, jak także sprawdzaniem aut przed kupnem. Serię dotyczącą jak sprawdzić przebieg w danym samochodzie, posługując się diagnostyką komputerową, oczywiście oprócz dokumentacji samochodu czy raportów, powiedzmy, z napraw, z historii z danego, powiedzmy, ASO danej marki. Także tutaj przede wszystkim <clears throat> w pierwszej kolejności musimy się zaopatrzyć rzeczywiście w oprogramowanie dedykowane do danej marki samochodu, modelu, czyli tak jak tutaj będę pokazywał, jak sprawdzić w Fordzie C-Max <clears throat> drugiej generacji, który był produkowany tam w latach 2010-2018. Jest to sprawdzenie, które wykonywałem akurat auta. W międzyczasie mi się zapisały raporty, także ja to pokażę, jak to wygląda. Także uniwersalnym jakimś tam interfejsem OBD, czy można zapomnieć w ogóle o sprawdzaniu takiego czegoś. Trzeba mieć dedykowany interfejs do danej marki samochodu. Dobra, także lecimy. Gdzie przebieg jest zapisywany <clears throat> w takim aucie jak Ford C-Max drugiej generacji, produkowany tam w latach 2010-2018? Oprócz takiej oczywistości jak deska rozdzielcza, mamy tutaj w kilku miejscach zapisany przebieg akurat. I w desce rozdzielczej zazwyczaj odczytujemy to, co jest na liczniku, przebieg, czyli to, co jest najczęściej cofane, powiedzmy, w samochodach. Oprócz tego przebieg jest zapisywany, tak jak tutaj mamy w module drzwi kierowcy DDM. Tutaj w informacji, w danych informacyjnych sterownika mamy odczytany przebieg 138 924. W różnych autach, w różnych samochodach ten przebieg jest oczywiście gdzie indziej zapisywany, jak także i gdzie indziej odczytywany. Tych odcinków będzie kilka, kilkanaście najprawdopodobniej, jak nie więcej. Będę starał się pokazać to na przykładzie, ale także omawiając, powiedzmy, tylko dany samochód. Także mamy tutaj przebieg zapisywany w module drzwi kierowcy. Kolejna sprawa, przebieg ten taki sam jest zapisywany w PDM-ie, czyli w module drzwi pasażera. Tutaj także mamy przebieg zapisywany. No i na koniec sprawa, przebieg jest zapisywany w Fordzie C-Max drugiej generacji w module układu kierowniczego w czujniku kąta skrętu SASM. Tutaj mamy, zobaczcie sobie, że ten przebieg się różni od tego, co tutaj o kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów. 138 867. Także tutaj też mamy przebieg zapisywany.
No i takim oto sposobem możemy potwierdzać, mając oczywiście odpowiednie narzędzia, interfejsy, oprogramowanie dedykowane. Możemy tak sprawdzić przebieg w samochodzie na miejscu praktycznie. Także właściwie to by było na tyle. Oprócz oczywiście zapisywania w desce rozdzielczej, co oczywiście jest najczęściej też cofanym elementem. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia. Do następnego odcinka. Jeżeli ktoś chciałby na terenie Katowic, Śląska, tutaj w okolic sprawdzić przebieg, to tutaj u góry są dane kontaktowe do mnie, do strony internetowej. W różnych stanach. Najlepiej wysłać zapytanie mailem albo zadzwonić, jeżeli ktoś chce bezpośrednio, ale zazwyczaj najlepiej mailem wcześniej zadzwonić, wcześniej wysłać. Jeżeli ktoś chce też sprawdzić samochód tutaj w okolicach Śląsk, Małopolska, Opolskie, to także zapraszam. Także dziękuję, do usłyszenia do następnego odcinka.